Ekonomia, kapitał, gospodarka.
A ja popieram redaktora Krupę.
Nieważne. Tak?
Tak.
Że co?
Nawet napisałem mu list z gratulacjami.
Że co pan popiera?
<laughs> No to, że, że no, nie będę streszczał poglądów pana Kazimierza Krupy, bo, bo to nie, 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 nie o to chodzi.
Waldemar Kuczyński.
Ale uważam, że no niepotrzebnie się podniecamy. Trochę zachowujemy się tak jak rodzina, do której przyjechał wujek, który się wzbogacił, ma, jest multimilionerem albo multimiliarderem. Wszyscy koło niego chodzą, tańczą, pląsają, żeby te parę tych groszy dostać, zapominając, że ten wujek wzbogacił się właśnie przez to, nie dawał każdemu byle komu pieniędzy od tak sobie, tylko je ciężko zarobił.
Zwłaszcza swoim obywatelom.
<laughs> To również, również. Co nie znaczy, to moja uszczypliwość nie znaczy, że nie, musie, nie musieliśmy się tak zachowywać. Nie mamy wyjścia, musieliśmy się tak zachowywać, ale, ale niespecjalnie bym liczył na to, że będziemy mieli z tego olbrzymie pożytki.
Nie, no. Mhm.
W to nie bardzo wierzę. Chiny działa, mają swoje, swoje zasady. One te zasady są na, takie, że próbują e, negocjować z poszczególnymi państwami. Byli premier chiński, odchodzący zresztą premier chiński, chciałem przypomnieć. On na ostatku nas odwiedził. Był już w Islandii, był w Szwecji, był w Niemczech. Podczas tej...
I co, powinniśmy się obrazić z tego powodu?
No właśnie, bez przesady.
Nie, ale czy ja mówię, że wyobrazić? Nie, mówię po prostu, że Chiny rozgrywają poszczególne obszary. Nie rozmawiają z Unią jako z Unią, rozmawiają z poszczególnymi krajami lub obszarami, tak jak naszą Europą Centralną. Owszem, jesteśmy partnerem strategicznym, cieszmy się z tego, ale pamiętajmy o tym, że to jest szersza polityka Chin.